My name is Franek. Bardzo mi miło. Pleased to meet you, pleased to meet you. Jak się ma pani się nazywa? What is your name? What's your name? Pragnę poznać kobietę i zaimponować jej, no, uczenie się angielskiego. Uczę się angielskiego 2 godziny dziennie, no kiedy mam chęć i czas. Jak się ma pani się nazywa? What we bawen te met ibe rive. Jeszcze się nie znamy, to jest How we haven't met I believe. Czy mogę się przedstawić? May I introduce? May I introduce? My name Franek. Bardzo mi miło. Pleased to meet you, pleased to meet you.